We wtorek, dwudziestego pierwszego marca w Świerżach Górnych odbył się odbiór długo oczekiwanej przez mieszkańców drogi lokalnej. Powstała ona z kostki brukowej. Oprócz drogi wykonane zostały też zjazdy do posesji oraz umocniona skarpa. Utwardzono też pobocza kruszywem, a na łukach kostką granitową. Łączny koszt zadania wyniósł ponad czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Wykonanie drogi zostało dofinansowane ze środków pochodzących z programu Rządowy Fundusz Polski Ład, Program Inwestycji Strategicznych. W odbiorze uczestniczyli między innymi burmistrz Piotr Kozłowski wraz z dyrektorem Wydziału Infrastruktury w Urzędzie Miejskim Piotrem Szafranem, radny Marcin Ogórek, sołtys Świerży Janina Golik oraz przedstawiciele wykonawcy firmy Interbud z Radomia. Przypomnijmy, że na realizację inwestycji drogowych gmina Kozienice otrzymała z Polskiego Ładu ogółem prawie piętnaście milionów złotych. Budowa tej drogi jest częścią projektu Poprawa standardu i jakości sieci drogowej na terenie miasta i gminy Kozienice, etap drugi.